Kryzys, z jakim borykamy się od marca 2020 roku, doprowadził do wielu niekorzystnych zmian w każdej z branż gospodarki. Zaczynając od budowlanki, poprzez rynek aut nowych i używanych, a kończąc na brakach w produkcji półprzewodników. W zażegnaniu kryzysu w naszej części globu nie pomaga szalejąca inflacja oraz inwazja Rosji na Ukrainę. Problemy te odbiły swoje piętno na branży elektronicznej rozrywki. Do dziś rynek nie jest nasycony nową generacją konsol playstation 5 oraz Xbox Series X, gdzie popyt przekracza podaż. Zakup PS5 w premierowej cenie jest właściwie niemożliwy i tu trochę lepszą sytuację mamy z dostępnością oraz cenami nowych Xboxów. Series S jest dostępny w każdym większym sklepie RTV, a Series X o wiele łatwiej upolować niż playstation 5. Na rynku retro gamingu również nastąpiło wiele zmian. Lockdowny sprawiły, że ludzie zaczęli więcej czasu spędzać w domu i bardziej zaangażowali się w gry wideo. Chęć powrotu do dawnych lat oraz przywołanie wspomnień, jak fajnie za dzieciaka grało się na PlayStation 2, przywiodło nową grupę osób skłonnych kupić gry oraz sprzęt. Oczywiście pasjonaci również nie wykruszyli się z rynku, kupując, sprzedając, angażując się jeszcze bardziej w swoje hobby. W dzisiejszym materiale chciałbym porozmawiać o tym, czy inwestowanie w konsole oraz gry ma sens. Czy może być to dobra ucieczka przed pędzącą inflacją, która powoduje utratę wartości pieniądza? Już na wstępie odpowiem. Warto uciekać z pieniędzmi, kupując retro sprzęt oraz gry, ale nie tylko. Ponieważ dotyczy to wszystkich generacji konsol, jakie mamy dostępne na rynku. Nie można na hura kupować wszystkiego jak leci. Nie o to w tym chodzi. Przedstawię kilka zasad, jakimi warto się kierować przy poszukiwaniu sprzętu oraz gier, na których nie chcemy tracić lub potencjalnie w przyszłości nawet zarobić. Nie jestem wyrocznią i mogę się mylić. Nikt nie jest w stanie przewidzieć przyszłości i tego, co się stanie jutro, za tydzień czy za rok. Skupię się na rynku stricte konsolowym, ponieważ temat pecetowy jest dla mnie zupełnie obcy. Gry, które osiągają najwyższe ceny, zazwyczaj ukazują się w niewielkich nakładach. Jedną z najdroższych gier na PlayStation 2 jest Rule of Rose, gdzie ilość sprzedanych egzemplarzy szacuje się na 10 do 20 tysięcy sztuk, a jedyna dostępna kopia w momencie nagrywania materiału osiągnęła na Allegro cenę 4,5 tysiąca złotych. Jest to jednak skrajny przykład. Pomówmy o tytułach, które możemy dostać w o wiele mniejszych pieniądzach oraz co wpływa na ich cenę, czyli stan samego wydania. Po pierwsze, gra musi być kompletna. Zawierać oryginalne pudełko, okładkę oraz instrukcję obsługi. Brak manuala obniża potencjalną wartość produktu. Wiele zależy od stanu danej gry. Czy płyta nie jest porysowana, okładka nie jest podarta, pudełko połamane, a instrukcja cała.
Opakowania gier z Dreamcasta mają samodegradujący się plastik, co już samo w sobie jest problemem. Aby zachować jej wartość, najlepiej włożyć grę do protektora i odstawić na półkę. W polskich realiach cenione są gry przeznaczone na rodzimy rynek. Dobrym przykładem może być tu seria Buzz, której ceny są kilkukrotnie wyższe od zagranicznych wydań. Gry te posiadają lokalizację oraz pytania dostosowane do konkretnego rynku i raczej ciężko będzie Polakom ogarnąć pytania z niemieckiej wersji Buzza i vice versa. Wydania 3xA, czyli sytuacja, w której mamy angielską wersję językową gry, okładkę oraz manual, są równie pożądane co polskie edycje. Anglik będzie bardziej ceniony przez rodzimego odbiorcę od tej samej gry z Francji, Niemiec czy Skandynawii. Choć i w tej kwestii znajdzie się wyjątek, o którym później. Z reguły odpadają gry z serii Essential, Classic oraz Platinum. Raczej nie liczyłbym tu na jakąś rewelacyjną wartość takiego produktu. Zdarzają się także wyjątki, ponieważ seria Silent Hill w edycji platynowej trzyma wysoką cenę przez niski nakład, w jakim się ukazała. Warto inwestować w gry oraz konsole od Nintendo. Kto 5 lub 8 lat temu rozpoczął kolekcjonowanie gier na GameCube'a, podjął bardzo dobrą decyzję. Podobnie ma się sprawa z tytułami na pozostałe systemy Wielkiego N, gdzie gry trzymają swoją wartość, co doskonale widać w przypadku tytułów na Nintendo Switch. Wpływ ma na to polityka firmy oraz brak przecen na jej największe hity. Kupiłeś używane Breath of the Wild lub Super Mario All Star za 160 zł kilka lat temu? Dziś sprzedasz je w podobnej cenie. Sytuacja zmienia się diametralnie w przypadku edycji specjalnych, kolekcjonerek oraz gier z serii Pokémon. Tutaj mamy niezłą jazdę bez trzymanki. Wydania Pokémonów Heart Gold oraz Soul Silver już dawno przebiły ceny, za jakie je kupiłem przy okazji premiery gry. Na Allegro niemieckie Pokémon Colosseum wyceniane jest na około 400 zł. Pomaga tutaj niski nakład wydania tego tytułu. Dlatego w przypadku gier od Wielkiego N nie boję się kupić gry z rynku innego niż polski lub angielski. Przykłady można mnożyć. Spoglądając na ceny edycji specjalnych Zeldy Majora's Mask, Metroid 2 Samus Returns czy kompletnych wypustów konsol Nintendo 3DS oraz 2DS. Konsolka w edycji SNES osiąga cenę od 1800 zł do nawet 3500 zł za nówkę sztukę. Jednym słowem, szaleństwo. Dochodzimy tu do momentu, w którym dana konsola może znaleźć się w specyficznym okresie i warto wtedy udać się na zakupy. Każda platforma przeżywa okres śmieciowy, kiedy zainteresowanie sprzętem spada, ponieważ na rynku ukazuje się nowa generacja. 15 lat temu w takim stanie znajdowała się Sega Dreamcast oraz pierwsze PlayStation.
Mogliśmy wtedy bez problemu zakupić największe hity za śmieszne pieniądze. Od kilku lat okres śmieciowy przeżywa PlayStation 3 oraz Xbox 360, gdzie najlepsze gry spokojnie jeszcze można kupić do 50 zł za polskie lub angielskie wydania. Nie są to duże pieniądze i tu też warto szukać gier, które ukazały się w niewielkim nakładzie lub w rzadszych edycjach kolekcjonerskich. Trudno stwierdzić, jak długo potrwa dołek cenowy w temacie tych konsol. W przypadku 3DS-a okres ten był bardzo krótki i nie trwał za długo. Braki w dostępności PlayStation 5 oraz cross-generacyjne tytuły oddaliły spadek cen PlayStation 4. Nie mamy powtórki z okresu premiery PS4, gdzie równolegle do nowej konsoli Sony oferowany był model Super Slim PlayStation 3 w cenie około 600 zł. Podobnie bywało z każdą poprzednią generacją PlayStation aż do dzisiejszych czasów. Możliwe, że jeszcze jesteśmy w dobrym czasie, aby zebrać kolekcję gier na Wii U. Na portalach aukcyjnych można kupić nowe gry za kilkadziesiąt złotych, a zakup konsoli w pudełku nie jest dużym wyzwaniem. Po cichu liczę na to, że konsola ta doczeka się kiedyś statusu podobnego do GameCube'a. Oba te sprzęty łączy marna sprzedaż w porównaniu do swoich następców, przez co ilość wydanych gier jest dość niska. Szczególnie warto zapolować na Zelda Breath of the Wild. Wartość tego wydania będzie już tylko rosnąć z każdym kolejnym rokiem. Podobnie jak w przypadku gier, kolekcjonerzy najbardziej cenią kompletne wydania, najlepiej rzadkie edycje ukazujące się w małym nakładzie. Sama konsola powinna być w nienagannym stanie, bez rys na obudowie, z plombą producenta, która daje gwarancję, że nikt przy niej nie majstrował. Tu także mamy pierwszą jaskółkę w temacie PlayStation 3, ponieważ ceny modelu ze wsteczną kompatybilnością z PlayStation 2 już idą do góry. I mówimy tu o gołej konsoli. Kompletne wydanie w boksie z plombą producenta może być dziś już sporo warte. Przykładów można pokazać wiele. Nokia ngage QD w pudełku wraz z instrukcjami można było wyrwać za niecałe 200 zł kilka lat temu. Dziś identyczny zestaw jest dostępny na Allegro za około 1000 zł. Wracając do tematu Nintendo, dobrym przykładem mogą być Game Boye, gdzie za średni stan urządzenia także trzeba już zapłacić niemałe pieniądze w porównaniu z poprzednimi latami. Możliwe, że wpływ ma na to ilość dostępnych modów, jakie możemy wykonać od zmiany obudowy po wymianę ekranu na IPS. Z oryginału potrzebujemy jedynie płytę główną, bo wszystkie inne części możemy zamówić u sprzedawców na portalach aukcyjnych. Odrębną kategorię mogą stanowić nowe, nieotwierane konsole. Na Allegro znajdziemy kilka nowych PSX-ów czy PS2 i za taką konsolę możemy zapłacić nawet kilka tysięcy złotych.
Może zabrzmi to trywialnie, ale trzeba szukać w każdym możliwym miejscu. Allegro, OLX, Marketplace, sklepy internetowe, lombardy, targi z rupieciami, a nawet lumpeksy. Na gry jak i konsole możemy natrafić wszędzie. I dużo tu zależy od szczęścia, czy coś się nam uda upolować. Warto także sprawdzać wyprzedaże w dużych sieciówkach, ponieważ tam też trafiają się okazje. Wystarczy wspomnieć wyprzedaż PlayStation Classic w cenie około 90 zł za sztukę kilka lat temu, czy przecenę Game & Watch z Mario pod koniec ubiegłego roku. Dziś remake PSX-a osiąga premierową cenę około 500 zł. I na pewno pomogła w tym scena homebrew oraz powstanie moda umożliwiającego uruchamianie gier z pendrive'a. Jeżeli kupujemy z drugiej ręki, to zapewne trafimy na dwa rodzaje sprzedawców. Handlarzy, którzy potrafią dobrze wycenić swój towar, wiedzą, co sprzedają i niechętnie obniżą cenę. Tu zapewne dużo nie ugramy. Najkorzystniej jest znaleźć sprzedawcę, któremu zależy na czasie i chce jak najszybciej upłynnić towar. Lub na osobę, która nie wie, co sprzedaje, bo i takie się zdarzają. Wtedy mamy szansę trafić na okazję i kupić coś fajnego w dobrej cenie. Jak widzę przyszłość retro rupieci? Można to podsumować jednym zdaniem. Panie, taniej to już było. Nie zanosi się na to, aby ceny konsol oraz gier miały spadać. Raczej będziemy świadkami coraz większego wariactwa. Nie spodziewam się także, aby sytuacja ekonomiczna kraju miała ulec poprawie, a raczej będzie tylko gorzej, co także będzie miało przełożenie na rynek konsolowy. Oczywiście nie zabraknie Januszy biznesu, którzy będą napędzać szaloną karuzelę, zawyżając ceny swoich produktów. To, że coś kosztuje kwotę X, nie oznacza wcale, że za tyle zostanie sprzedane. Wszystko weryfikuje rynek. Pamiętajmy jednak o tym, aby nie dać się zwariować. Gry oraz konsole to tylko hobby. Ma uprzyjemnić nam wolny czas i dać chwilę wytchnienia od codzienności. Zbierając retrograty lata wcześniej, nie sądziłem nigdy, że w przyszłości będzie to coś więcej warte niż w momencie zakupu. Rzeczywistość okazała się taka, a nie inna. Dlatego chciałem podzielić się swoimi przemyśleniami w tym temacie. A ty, jaką masz perspektywę na to wszystko? Podziel się swoją opinią w komentarzu. Zachęcam do zostawienia łapki w górę pod filmem oraz do subskrypcji kanału. Dzięki bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!